Dzień dobry Państwu. Mamy dzisiaj dwudziesty ósmy dzień stycznia. Dobra wiadomość jest taka, że niedługo ferie dwutygodniowe, ale wcześniej Tydzień Kultury. Zaczęliśmy wczoraj, w poniedziałek, od spotkania z Piotrem Strzeżyszem, podróżnikiem i pisarzem, który rowerem przemierzył obie Ameryki, opowiadał o tym, co podróże dają, co mogą człowiekowi zabrać. Mówił o spotkaniu z innym, mówił o fascynacji innymi kulturami, mówił o odwadze, którą powinniśmy mieć, żeby zderzyć się z czymś, co jest inne niż to, co poznajemy każdego dnia. Następnie było udane spotkanie z panią Moniką Wesołowską na temat ratowania zabytków Pragi. Wiele z budynków, które są wokół nas, niszczeją, a przedstawiają istotną wartość architektoniczną. Padały pytania, co może zrobić społeczeństwo obywatelskie w takiej sytuacji, co my możemy zrobić, żeby tak nie było. Dzisiaj do naszej szkoły przybędzie pan profesor Andrzej Friszke. Będziemy rozmawiać z nim na temat tego, czy współczesny świat kocha demokrację. Będziemy rozmawiać o tym, czy demokracja jest wartością znaczącą dla społeczeństw dwudziestego pierwszego wieku. Następnie spotkaniem bardzo istotnym, ważnym będzie to z Marcinem Koszałką, autorem, twórcą, reżyserem Białej Uwagi, filmu, na którym byliśmy w piątek całą szkołą. Będzie okazja zadać mnóstwo pytań. Będzie okazja do tego, żeby porozmawiać o problemie, którego dotyka film, a także o tym, jak powstawała ta realizacja. I następnie jutro gościem naszego Tygodnia Kultury będzie profesor Marcin Matczak. Mówić będziemy o rzeczy, w gruncie rzeczy niezwykle prostej. Po co nam prawo? Po co nam prawo w dwudziestym pierwszym wieku? Pozostają jeszcze dwa wydarzenia. To jest koncert muzyki poważnej, gdzie utalentowani uczniowie naszej szkoły zaprezentują utwory muzyki klasycznej, a także kończący Tydzień Kultury Przegląd Młodych Talentów organizowany przez samorząd szkolny pod opieką pani profesor Marty Rojewskiej i pana profesora Wawrzyńca Kofty. Osobnym wydarzeniem jest kolejne przedstawienie sceny nauczycielskiej. Pani profesor Marta Rojewska napisała sztukę pod tytułem Trup w redakcji, wyreżyserowała ją i jutro będziecie mogli zobaczyć nas na scenie.
I jeszcze jedna bardzo istotna kwestia. Od kilku lat tradycją jest, że wystawa prac plastycznych i fotografii przybiera formę filmu. W tym roku film zmontuje Piotr z klasy drugiej B. Zobaczycie Państwo y, dzieła, fotografie, obrazy, grafiki naszych uczniów. Życzę wspaniałych wrażeń.
Hej, nazywam się Bianka Matuszewska i uczęszczam do klasy pierwszej A, czyli Mathis W O S. No i chciałam Wam opowiedzieć dzisiaj o sztuce, czyli o mojej pasji. No to zaczęłam przygodę ze sztuką tak naprawdę już jak byłam dzieckiem. Zaczynałam od malarstwa i rysunku, ale później ta przygoda poszła w bardzo wiele stron, bo grafika warsztatowa, ceramika, w tym rzeźba, robótki ręczne, ale też fotografia, która jest ostatnio moim ulubieńcem. No i tak naprawdę dla mnie sztuka jest bardzo ważna. Dzięki niej mogę wyrażać emocje, ale przede wszystkim też się zrelaksować. Mam nadzieję, że kogoś zarażę moją pasją, może i zainspiruję do jakiegoś działania w kierunku sztuki. Naprawdę sztuka jest świetnym sposobem na wypełnienie wolnego czasu. No i życzę miłego oglądania.
Hej, jestem Sofia Petruszenka z pierwszej B. Fotografią zainteresowałam się w sumie parę lat temu. Zaszczepiła we mnie miłość do fotografii moja mama, ponieważ ona bardzo lubi robić zdjęcia i szukać pięknych i wspaniałych rzeczy, które można znaleźć w otaczającym nas świecie i ludziach. Ponieważ fotografia to nie tylko obrazek. Fotografia to też wspomnienia i emocje, które u nas wiążą się akurat z tym zdjęciem. Więc zapraszam do obejrzenia moich prac.
Za każdym moim obrazem stoi jakaś jedynka bądź dwójka w szkole, bo tak odreagowuję te sukcesy. Może w tej sytuacji powinnam zacząć więcej się uczyć, ale zwykle jakoś tak się dzieje, że chwytam za pędzle. Czasem maluję z głowy, czasem udoskonalam klasyków. Jedno pozostaje niezmienne. Ostatnio dużo maluję. Czy tego chcę, czy nie. Natasza Hensler, druga B. Pipek! <laughs> Cześć.
Hejka, nazywam się Kasia, chodzę do klasy drugiej B i chciałabym się z Wami podzielić kilkoma moimi pracami, które wykonałam w ciągu ostatniego roku. Nie będzie ich niestety zbyt wiele, ponieważ niemalże cały mój czas wolny poświęcam na pływanie oraz na naukę, a pływanie jest bardzo, bardzo czasochłonnym sportem. Także i tak cieszę się z tego, że udało mi się jakkolwiek kontynuować moją twórczość artystyczną. Poza pływaniem i malowaniem lubię grać na pianinie oraz wspinać się po górach. Mam nadzieję, że moje prace Wam się spodobają i życzę miłego oglądania.
Dzień dobry, nazywam się Mateusz Łukaszuk i jestem uczniem klasy pierwszej. Często zdarza mi się, że widzę coś ciekawego, interesującego w otoczeniu. Zazwyczaj są to kompozycje natury, nieba, krajobrazu naturalnego i przyrody nieożywionej. Chcąc zachować piękny widok, ujęcie, robię zdjęcie. Nie jestem profesjonalnym fotografem, a jedynie próbuję stworzyć coś ładnego, co może mogłoby dążyć do rangi sztuki. Lubię robić zdjęcia, a podczas wyjazdów i podróży robię ich wiele. Po powrocie oglądam je, wspominając przyjemnie spędzony czas. Zapraszam do obejrzenia kilku wybranych przeze mnie zdjęć.